Cześć. Rozpoczynamy dzisiaj akcję z koktajlami autorskimi Podaj Dalej. Do zabawy zapraszamy naszych przyjaciół z miejsc, gdzie wiemy, że kunszt barmański jest na bardzo wysokim poziomie i jak wygląda zabawa. Wybieramy kilka składników jako bazę naszego koktajlu. My przygotujemy dzisiaj koktajl autorski, który podajemy w naszej restauracji. Jest to koktajl Oliwii, a ja dzisiaj będę miał zaszczyt jej asystować.
Cześć. Ok, do przygotowania koktajlu będziemy potrzebować e, kokos w formie syropu oraz e, wiórek, grejpfrut, świeży sok z grejpfruta, świeży sok z cytryny. Jeżeli chodzi o alkohole, u nas będzie to gin oraz biały wermut. A, i białko kurze.
In the club where the lights are low. Oh yeah. Double bass thumping, feel it in your soul. Mm-hmm. Clavinet grooving, man is taking control. Relax with the rhythm, let the good times roll. Ooh, yeah. Snap your fingers, bob your head to the beat. Sophisticated vibe, vibes, man, feeling so sweet. Retro nights under the jazzy moonlight. We got the funk, got the soul, it's alright. Uh-huh. Can you feel it? Oh yeah. That smooth groove tonight. Deep double bass, got you feeling so right.
Do zabawy zapraszamy naszych przyjaciół
Puro Kazimierz,
Belmonte,
Rezo.
Nosalowy Dwór Zakopane. Koktajl na bazie składników, które zaproponuje Oliwia, i przekażcie nominację kolejnemu hotelowi.
A więc ja wybieram dla Was wanilię oraz czarną porzeczkę. Do tego dobierzcie sobie wybrany przez siebie alkohol oraz jeden składnik ekstra.
Trzymamy za Was mocno kciuki.
Make the walls vibrate.
Oraz życzymy powodzenia.
Retro nights, man, it's never too late. Uh-huh.